Witajcie! Świat tachografów w najbliższych latach będzie przechodził prawdziwe trzęsienie ziemi. Jeśli wykonujecie przewozy międzynarodowe, to z kabin waszych ciężarówek będą musiały zniknąć nie tylko sędziwe analogi na tarczki, ale także starsze tachografy cyfrowe, które przestaną spełniać unijne normy. Ale wiecie co? Również tachografy inteligentne już niedługo będą do wyrzucenia. Tak, te relatywnie nowe, smart urządzenia już niebawem nie będą nadawały się do użytku w transporcie międzynarodowym. Co je zastąpi? I jakie funkcje będą miały nowe urządzenia? Coś czuję, że niektóre z nich Wam się nie spodobają. I o tym dzisiaj opowiemy. A to naprawdę długa i ciekawa historia, bo wszystkie interesujące informacje zawdzięczamy firmie Lontex, która pomogła nam realizować dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku, jeśli tylko będziecie mieli na to ochotę. A ja zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Nie, nie, czekajcie, jeszcze jedno ogłoszenie. Nasza wizyta w Czechowicach-Dziedzicach ma też dodatkowy wymiar. Z pomocą ekspertów z Lontexu przygotowujemy kompleksowy kurs dotyczący tachografów, który rozjaśni Wam wszystkie tajniki jego obsługi. Śledźcie stronę C plus E kropka P L. Tam niedługo więcej informacji. No i teraz jedziemy z tematem. Zacznijmy od uporządkowania rodzajów tachografów, które jeszcze teraz mogą być używane w międzynarodowym transporcie drogowym. Ale pamiętajcie, skupiamy się tutaj tylko na podstawowych i najpopularniejszych typach, nie na producentach i poszczególnych modelach. W tych kryteriach mamy tachografy analogowe na tarczki, które choć nieliczne, to nadal jeszcze są w najstarszych pojazdach. Potem mamy tachografy cyfrowe starych generacji, czyli jeszcze te nieinteligentne urządzenia, których pierwsze modele weszły w dwa tysiące szóstym roku. One przez lata się zmieniały, a ich następcą został dopiero tachograf inteligentny pierwszej generacji, który musi być montowany w nowych ciężarówkach od dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i teraz po kilku latach funkcjonowania to urządzenie też musi być zastąpione przez nowszą wersję, czyli tachografy inteligentne drugiej generacji, które już od dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku trzeba będzie posiadać w każdym pojeździe ciężarowym wykonującym przewozy międzynarodowe. Jeśli słucha nas ktoś wtajemniczony, to tak, wiem, że jest to spore uproszczenie, ale zależy nam na w miarę czytelnym zobrazowaniu sytuacji. I tu pojawia się pierwsza kontrowersja. Te najnowocześniejsze tachografy muszą być montowane w nowych ciężarówkach od sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc jeśli ktoś sobie kupił ciągnik siodłowy, na przykład w czerwcu tego roku, to pomimo, że ma w nim zamontowany inteligentny tachograf, to będzie musiał go zmienić na nowszą wersję. Tak to sobie wymyślili. No dobra, ale czym tak naprawdę różnią się nowe tachografy inteligentne od tych o jedną generację starszych, że koniecznie muszą je całkowicie zastąpić? Zmian jest niewiele, ale są bardzo ważne.
Nowe tachografy inteligentne, czyli urządzenia w wersji cztery jeden, różnią się od tych nieco starszych przede wszystkim tym, że sprzętowo obsługują wszystkie zalecenia związane z pakietem mobilności. Czyli tak naprawdę to jest ten docelowy sprzęt, który w teorii ma obsługiwać transport przez najbliższe lata. Mają na przykład wbudowany moduł Bluetooth, który pozwala na parowanie tachografu z telefonem na takiej samej zasadzie, jaką umożliwia obecnie SmartLink. Dzięki temu będzie można korzystać z aplikacji, które ułatwią choćby ogarnięcie czasu pracy kierowcy. Swoją drogą, do tej pory takie aplikacje tworzyli głównie producenci tachografów. Teraz będą je mogli robić również zewnętrzni deweloperzy. Więc możliwe, że powstaną naprawdę użyteczne apki, które pomogą kierowcom. Dzięki nowemu tachografowi będziemy mogli sparować z telefonem do trzech różnych kart kierowcy. Jednak dużo ważniejszą zmianą będzie działająca w końcu automatyczna rejestracja lokalizacji przy przekroczeniu granicy oraz podczas załadunków i rozładunków. Choć inteligentne tachografy cztery zero, czyli te starsze, mają G P S a, to nie pozwalają na bezdotykowy odczyt, gdzie aktualnie się znajdujemy. Te nowe już to umieją. Ale tutaj mamy kilka gwiazdek. Po pierwsze, żeby funkcja działała poprawnie, to kierowca, który ma w pojeździe najnowszy tachograf inteligentny w wersji cztery jeden, musi mieć również nową wersję karty kierowcy. Więc jeśli macie nową kartę i nowy tachograf, to już nie musicie zatrzymywać się po przekroczeniu granicy, aby wpisać kod kraju. Ale jeśli tachograf jest nowy, a karta jeszcze stara, to funkcja nie będzie działała. To pierwsze zastrzeżenie, o którym musicie pamiętać. Drugie jest takie, że te tachografy będą jeszcze miały aktualizację oprogramowania, która będzie dotyczyła właśnie pozycjonowania satelitarnego. Aktualizacja prawdopodobnie będzie bezpłatna, ale przewoźnicy muszą ją wykonać w autoryzowanych serwisach tachografów z użyciem kart warsztatowych. Łatka oprogramowania ma dopracować funkcje uwierzytelniające naszą pozycję na mapie. A mówiąc prościej, chodzi o zabezpieczenie całego systemu przed ewentualnymi manipulacjami. Na koniec zostawiłem samo mięso. Jedną z nowości w tachografach inteligentnych drugiej generacji będzie rozszerzenie możliwości zdalnej kontroli tachografów przez służby takie jak I T D czy B A G. Nie wiecie dokładnie, o co chodzi? Po szczegóły odsyłam Was do odcinka o zdalnej preselekcji, który jest u nas na kanale. W skrócie polega to na tym, że dzięki technologii D S R C inspektor może zdalnie pobrać pewien pakiet informacji z Waszego tachografu bez zatrzymywania ciężarówki. Chodzi o to, żeby nie kontrolować kierowców, którzy pilnują swojego czasu pracy i wszystko mają w najlepszym porządku, a skupić się na trackerach, którzy coś tam kombinują. W tachografach inteligentnych pierwszej generacji ten pakiet danych możliwy do zdalnego pobrania był bardzo okrojony. Sprowadzał się do dziewiętnastu głównie technicznych parametrów, które nie za dużo mówiły o szczegółach dotyczących czasu pracy. Teraz dojdzie sześć nowych punktów i to już będą same konkrety. Inspektor będzie mógł zdalnie dowiedzieć się o czasie Waszej ostatniej lokalizacji, bieżącym nieprzerwanym czasie jazdy, najdłuższym dziennym czasie jazdy podczas obecnej i poprzedniej zmiany, najdłuższym czasie jazdy w ciągu trwającego tygodnia, No i jeszcze o tygodniowym i dwutygodniowym czasie jazdy. Z inteligentnymi tachografami drugiej generacji to wszystko będzie możliwe do odczytania bez konieczności zatrzymywania ciężarówki. I na tym kluczowe nowości się zamykają. Ale to nie koniec ważnych informacji. W całym tym tachografowym chaosie istotne są daty graniczne dla obowiązywania poszczególnych wersji tachografu. Ustala je oczywiście pakiet mobilności. A jak się to prezentuje na osi czasu? Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wszystkie tachografy analogowe oraz cyfrowe wykorzystywane w transporcie międzynarodowym muszą zostać wymienione na nowe urządzenia. Czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie wyjedziemy z analogiem czy starą cyfrą poza Polskę bez ryzykowania wysokich kar. Natomiast jeśli w naszej ciężarówce jest tachograf inteligentny pierwszej generacji, czyli cztery zero, to mamy jeszcze nieco ponad pół roku na wymianę. Datą graniczną, po której na międzynarodówce dozwolone będą tylko najnowsze tachografy inteligentne drugiej generacji, jest sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wtedy również te starsze, inteligentne urządzenia będą nadawały się do kosza. I ten fakt budzi trochę kontrowersji, bo przecież taki tachograf, który na przykład zamontowano nam w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do nowiutkiego ciągnika siodłowego, jest przecież jeszcze w stu procentach sprawny. No ale nie spełnia norm i trzeba będzie go wymienić. I warto wymianę zaplanować zawczasu, bo gdy będzie zbliżał się koniec dla starszych wersji tachografów, to autoryzowane serwisy będą obłożone robotą, a ciężarówki zostaną uziemione na dłuższy czas. To taki mały pro tip dla przewoźników. A z danych Lontexu wynika, że nawet osiemdziesiąt procent firm transportowych nie wie, że trzeba również wymienić inteligentne tachografy w wersji cztery zero. I w sumie ja się nie dziwię, bo w tym chaosie wcale to nie jest oczywiste. Koszt wymiany tachografu z wersji cztery zero do wersji cztery jeden w Polsce wynosi około sześć tysięcy złotych netto. Ale jeśli wyjedziemy z przeterminowaną wersją urządzenia do Niemiec po dacie granicznej, to B A G skieruje nas do tamtejszego serwisu na wymianę, gdzie przewoźnik zapłaci tyle samo, tylko w euro. Do tego pewnie nie obejdzie się bez kary administracyjnej. To spora różnica, więc czeka nas w najbliższych miesiącach wielka wymiana tachografów. Dodam, że nawet te najstarsze analogowe urządzenia w sędziwych ciężarówkach można zamienić na tachografy najnowszej generacji. Potrzebne będą tylko specjalne adaptery symulujące działanie czujnika ruchu. A Wy pożegnaliście się już ze swoim starym tachografem? Jeśli nie, to macie jeszcze trochę czasu. Ale lepiej się pospieszcie, bo jego koniec jest bliski. A przed nami czasy automatycznej lokalizacji, zdalnych kontroli i obsługi tachografu z telefonu w standardzie. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Dzięki za dzisiaj i życzę szerokości C plus E. Do zobaczenia!